Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Mamy na zadanie dzisiaj rozwiąż nierówność x kwadrat minus 6x minus 7 mniejsze niż równe 0. To tak, A mamy 1, B mamy, to, A to jest co przy x, przy x kwadrat, B to jest to co przy x, czyli minus 6, a C jest minus 7. Dobra. Liczymy deltę. B kwadrat minus 4ac, czyli 36 minus 4 razy 1 razy minus 7. Tu będzie minus razy minus, czyli będziemy mieć plus, czyli 36 plus 28. W konsekwencji daje nam 64. Pierwiastek z Delcisława jest pierwiastek z 64, czyli 8. Super, będziemy mieć dwa miejsca zerowe. I teraz tak, x1 minus b, czyli będzie minus minus 6. Potem jest minus pierwiastek z delty na 2a, czyli mamy 6 minus 8 na 2, to jest minus 2 na 2 i to daje nam minus 1. A x2 będzie tutaj z plusem, czyli już minus minus 6 plus 8 na 2, czyli daje nam to 6 plus 8 w liczniku na 2 to jest 14 na 2 i to nam daje 7. Czyli jak mamy wykresik, a jest dodatnie, więc ramiona skierowane do góry, mniejsze bądź równe, czyli kółeczko zamalowane. Tak jest. Tu są dodatnie wartości, tu widzimy ujemne, bo jest pod osią, co nie? A tu są znów dodatnie, bo jest wykres nad osią. I teraz tak, mniejsze bądź równe 0 to będą od, właśnie tu będzie minus 1, a tu będzie 7. Czyli x należy do przedziału ostrego od minus 1 do 7. I tyle. W tym odcinku to tyle. Dziękuję Wam za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli film się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania maturalne rozwiązywać, aby zdali maturę na jak najwyższym poziomie i mogli pójść na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam Was do podsyłania zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie z nimi radzić. Co więcej, zachęcam Was do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy coś nie do końca było. Napiszcie to wszystko w komentarzu. Za każdy komentarz serdecznie dziękuję i Wam odpiszę na niego, ale możecie też napisać jakikolwiek komentarz. Ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze serdecznie Wam dziękuję. Pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.